Kurwa, no jeden w oknie, drugi tu. Nie przyjechać tu, nie przyjechać tu, bo...
Hedzik, widziałeś to?
No wrzucaj tam, tam drugi jest na moim ciele. W sufit tu mierz, od razu. Kurwa, za daleko przerzuciłeś, kurwa. Nie no, kurwa. Biegnij, biegnij, biegnij. On tam podnosi męcia, jeszcze jedną wrzucaj, co tam masz. Kurwa, gdzieś... Jakoś nie tam rzucasz, nie tam rzucasz. Daj, uważaj, uważaj, Męciu. Dwóch ich tam jest chyba. Ale to on wcale nie był kolegą tego, tego, Rednecka. Sfela. Jest tam, jest, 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 jest!
Kurwa, przeżył?
Dostał hita.
No, no przecież go zabiłem.
To może nie tego, ich tam dwóch było, nie?
Zabiłem rewerenda.
Ale to może i dwóch jest rednecków tu. Biegnie, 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 odwróć się.
U chuj.
Zabił, zabił kolegę. Zabijaj go! Przyceluj, kurwa, przyceluj! Jeszcze jeden jest wyżej. To ten redneck, to teraz jest kolega jednego z nich. To ja go zabiłem, tego cwela.
O chuj.
Lecz się, Kamil, tutaj pod spodem. Pod spodem, blisko ściany. Nad tobą jest teraz cwel. Uważaj, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się. Wbiegaj do niego, wbiegaj do niego z tym rewolwerem. Jest tu. Przyceluj, kurwa! Dobrze, biegnij w lewo, w lewo, w lewo, nie wbiegaj tam do nich. Wycofaj się stąd, kurwa.
Lol.
Przeładuj rewolwer.
No już, czekaj, bo to chwilę trwa.
Kurwa, to, to chyba typy z bounty były, czy co? Ja nie wiem.
Nie, typy z bounty uciekły.
Nie, to, to te typy, co tam do mnie waliły pewnie z tego mędy. Pod, lutuj ją, jak masz szansę. Wal, wal go, przyceluj, kurwa, przyceluj do niego. Przyceluj na drugi strzał, kurwa. To jest kompletny random, co ty robisz. To jest kompletny random, co ty robisz, kurwa mać.
Stary, trzy heady na trzy heady. Co, o czym ty mówisz w ogóle?
To jest kompletny random, co ty robisz, kurwa. Ty nie celujesz do tych typów, walisz na ślepo.
Ja wygrywam! <laughs>
<laughs> To jest absurdalne dla mnie, w jaki sposób to się dzieje.
Stary,